Jak... Zamknij pizdę, no kurwo!
Pedal jada na obozie, wyjebałem się na lodzie, spermę zjadam w samochodzie, spuszczam się na dzieci kozie.
Spuszczam się na dzieci starej kozie w samochodzie. Chciała iść na łyżwy, a masz wszystkie podwozie. Jak tak lubisz zimno, no to skończymy na lodzie. W sensie ty mi zrobisz, no ja skończę w tobie.
Jebię moich ziomków w dupę, potem napierdalam kupę, p. Biję ich po mordzie fiutem, napierdalam sukę butem.
Napierdalam sukę jak jest jasno. Ło, babka kurwa ukroiła ciasto. Ło, napierdalam w nosa, widzę las rąk. Nikogo tu nie ma, jestem sam ziom.
Schizy wchodzą mi na banie, w głowie tylko mam ruchanie. Moje ziomy to pedały, robią se nawzajem gały.
Moje ziomy to pedały, robią se nawzajem gały.
Napierdalam sukę różdżką, ruchamy się na obozie. Uuu. Po, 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 po. <laughs> Siedzi w chuj.